Mazurska Manufaktura rozpoczęła swoją działalność operacyjną stosunkowo niedawno, bo w dwa tysiące dwudziestym roku. O podsumowanie tego, co w tym czasie wydarzyło się z punktu widzenia spółki, o podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a także o to, co dzieje się obecnie i co będzie się dziać w przyszłości z punktu widzenia spółki, poproszę mojego dzisiejszego gościa. Będzie nim pan Jakub Gromek, prezes Mazurskiej Manufaktury. Dzień dobry, witam panie Jakubie.
Dzień dobry.
Panie Jakubie, na początku, w ramach takiego wprowadzenia, przedstawienia też poniekąd spółki naszym widzom, proszę o kilka słów na temat działalności. Czym zajmujecie się na co dzień?
Wie pan co, no przez te mm, dwa lata działalności operacyjnej, teraz leci trzeci, ten, ta, ta nasza strategia opiera się o trzy filary w chwili obecnej. Jednym i od tego zaczy-, zaczynaliśmy, to jest produkcja alkoholi mocnych, ta rzemieślnicza, ta kraftowa część, nazwijmy to. Drugi element to po przejęciu w zeszłym roku browaru Profesja, to również jest ta kraftowa część piwa. A trzeci element, który no również od początku nam towarzyszył, ale staje się powoli coraz mocniejszym naszym koniem takim pociągowym, to jest przywracanie historycznych, regionalnych marek piwa. I to jest ta, ten trzeci segment, czyli te, te regionalne piwa, które przywracamy ponownie na polski rynek.
Nie będę może pytał, kto jest klientem, bo to chyba w miarę jasne. Natomiast chciałbym podpytać o kanały dystrybucyjne, gdzie można nabyć alkohole, które wyprodukowaliście.
To też się fajnie rozwija, tak jak rozwija się spółka i rozwijają się nasze struktury sprzedażowe, ponieważ pierwotnie to były sklepy specjalistyczne, a w chwili obecnej no coraz bardziej mm, poszerzamy i dywersyfikujemy ten portfel również naszych klientów. Pojawiamy się już w sieciach handlowych ogólnopolskich i tych lokalnych, w zależności który, który segment tego naszego portfela byśmy tu poruszyli, ale ewidentnie widać tutaj rozwój na przestrzeni tych dwóch lat, czyli tak jak mówię, od tych sklepów specjalistycznych teraz coraz bardziej są to już sieci i klienci ogólnopolscy, takie jak Kaufland, Biedronka, Netto, Auchan czy Carrefour.
A gdybyśmy mieli spojrzeć na klienta z punktu widzenia tego, czy jakby dostrzega produkty takie kraftowe, które nie są produkowane może na tak szeroką skalę, jak choćby piwa produkowane przez duże światowe koncerny, czy ta skłonność do zakupu tego typu produktów zwiększa się w ostatnim czasie, czy klienci wydają na takie produkty więcej pieniędzy?
No tu znowu zależy, o który segment dokładnie by pan pytał, bo jeżeli chodzi o alkohole mocne, oczywiście cały czas widzimy, że ten rynek się premiumizuje i ludzie sięgają po mm, alkohole no, z tej wyższej półki. Jeżeli chodzi o, alko- o piwo, to tutaj jakby ten, ten nasz portfel również z jednej strony dotyka tych klientów, którzy, którzy poszukują tych piw kraftowych i ten rynek również się rozwija, a z drugiej strony piwa regionalne to są piwa moim zdaniem w bardzo fajnym przedziale cenowym, ponieważ jest to pomiędzy tam, nie wiem, cztery a pięć złotych brutto na półce. I to jest ten poziom, po który lokalny klient jest gotów sięgnąć szybciej niż po piwa kraftowe, ponieważ piwa kraftowe są jeszcze droższe. Więc jeżeli chodzi również o dywersyfikację tego portfela, to uważam, że na przestrzeni tych trzech, no już teraz trzeciego roku również wykonaliśmy ciekawą pracę, właśnie poszerzając poprzez portfel również konsumenta, którego, że tak powiem, możemy zainteresować naszym portfelem.
A czy ta praca, o której Pan wspomniał, przyniosła wymierne skutki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Jak wypadł ubiegły rok? Jakie wyniki finansowe udało Wam się osiągnąć?
No, patrząc wprost na, na liczby tak bardzo analitycznie, to można by było powiedzieć, że to nic rewelacyjnego, ponieważ w dwudziestym roku zrobiliśmy niespełna dziesięć milionów obrotu, a w dwudziestym pierwszym przekroczyliśmy te dziesięć milionów złotych, ale też no, tam dosłownie dziesięć i pół miliona złotych obrotu zrobiła spółka. Ale wchodząc w szczegóły, ten pierwszy rok operacyjny, ten dwa tysiące dwudziesty, to był rok, gdzie ponad czy prawie połowę naszego obrotu stanowił środek do dezynfekcji, ponieważ był to szczyt pandemii, a my również tego typu linie na szybko uruchamialiśmy. I no, patrząc w taki sposób, że w dwudziestym pierwszym roku już zdecydowanie więcej stanowiło w obrocie alkohole mocne, a wręcz ta sprzedaż środka do dezynfekcji spadła dosłownie do poziomu trzystu tysięcy złotych, to pokazuje jednak, że rok do roku na tym core biznesu, czyli na alkoholach, rośniemy dwukrotnie. Ym, więc dalej uważam, że jest to gigantyczny sukces, zwłaszcza że to tutaj zespołowo też się nie nu-, nie nudzimy, tak jak pan mówi, jesteśmy młodą spółką, więc cały czas bardzo intensywnie inwestujemy i to inwestujemy zarówno w zespół, jak i tak w przejęcia, tą akwizycję, jak i no, w tym roku mamy zakończyć dużą inwestycję, największą inwestycję w chwili obecnej spółki, czyli o otwarcie browarów bydgoskich, czyli tych naszych pierwszych browarów regionalnych. Więc No, mówię, tu patrząc na to można szeroko, bardzo nam się podoba, tak na, na, na szybko komentując to przyrosty, jakie generujemy na tym core biznesu, czyli na alkoholach i tych piwach, i alkoholach mocnych.
A czy alkohole, które produkujecie, można zakupić w całym kraju, czy tylko w jakiejś określonej części, właśnie choćby w okolicach Bydgoszczy na przykład?
Znowu to zależy, bo jeżeli chodzi o piwa regionalne, oczywiście tam budujemy i podstawą jest dla nas dystrybucja regionalna i tam skupiamy się również na tym rynku tradycyjnym, bo trzeba pamiętać, że w piwie on dalej bardzo dużo waży. Więc jeżeli chodzi o regionalne piwa, to oczywiście podstawą dla nas jest rynek lokalny. Jeżeli chodzi o alkohole mocne plus te kraftowe, to tam pojawiamy się w sieciach ogólnopolskich, są to akcje i w Netto, i w Biedronce, i w Auchan, i w Carrefour, no i oczywiście w wielu, wielu sklepach specjalistycznych i sieciach sklepów specjalistycznych, jak Duży Ben, jak Al Capone. To również te nasze produkty można znaleźć. Mimo wszystko dalej jest wiele, że tak powiem, powiedziałbym, białych plam, ale patrzymy na to tylko jako na wyzwania i oczywiście podstawowym elementem, nad którym pracujemy, to poprawa tej dystrybucji numerycznej i to będzie miało najszybszy wpływ na wyniki i obroty w kolejnych latach, więc oczywiście na tym się skupiamy, również poprzez to, że budujemy ten zespół handlowców. No, w dwudziestym roku to była dwójka osób, w tym ja się zajmowałem handlem, w dwudziestym pierwszym to była piątka osób i pojawił się dyrektor handlowy, a teraz ten rok, dwudziesty drugi, planujemy skończyć z zespołem dziewięcioosobowym, jeżeli chodzi o ten handel, więc to, to również przyrasta. Z drugiej strony to cały zespół pierwotnie to było dziesięć osób, już jest to zespół pięćdziesięcioosobowy, więc ten rozwój spółki jest na wielu elementach, również rekrutacji i powiększania tych zespołów, tych możliwości produkcyjnych i głównie na tym się skupiliśmy w tym pierwszym okresie, żeby zwiększyć te możliwości tak zwane capacity, czyli te moce nasze produkcyjne, zarówno w alkoholach mocnych, gdzie z pół miliona litrów, które mogliśmy robić pierwotnie, teraz jest to dwa miliony litrów alkoholu, jesteśmy w stanie rozlać w Szczytnie, jak i jeżeli chodzi o te możliwości produkcyjne w piwie, gdzie przejmując browar Profesja to było pięć tysięcy hekto, już na koniec kwietnia to będzie dwanaście tysięcy hekto, plus odpalenie browarów bydgoskich na poziomie dwudziestu tysięcy hekto. Więc to są te elementy, na których skupiamy się teraz, żeby zwiększyć i zarówno moce produkcyjne, jak i zespół, który będzie obsługiwał to w rynku. A jeżeli zrobimy to rzetelnie i dobrze, to jestem przekonany, że i, i liczby, i obroty do nas przyjdą, bo, bo muszą po prostu. No, zbyt profesjonalnie i za dużo siły na to poświęcamy, żeby, żeby te liczby chwila, moment się nie pokazały.
Oczywiście zwiększacie moce produkcyjne, a czy można powiedzieć, że wprost proporcjonalnie do tego wzrostu zwiększa się albo przynajmniej utrzymuje się na równie wysokim poziomie wykorzystanie tych mocy produkcyjnych, bo jakby nie sztuką wybudować drugą fabrykę, ale sztuką jest w tej drugiej fabryce pracować na sto procent.
Oczywiście, oczywiście, że tak. No, problem, który teraz mamy, to jest taki, że no, na chwilę obecną pracujemy tylko i wyłącznie poprzez browar Profesja, ponieważ w momencie, jak przejęliśmy browar Profesja, zupełnie zrezygnowaliśmy z produkcji kontraktowej. To również wynika z tego, że pracowaliśmy z browarem Czarnków i, i gdzieś ta formuła się, nazwijmy to, wyczerpała. Stąd możliwości na sprzedaż piwa i zainteresowanie naszym piwem regionalnym mamy bardzo duże, ale musimy to robić umiejętnie, żeby do momentu, jak nie odpalimy browarów bydgoskich, nie, że tak powiem brzydko, zajechać browarów we Wrocławiu, browarów Profesja projektami piw regionalnych. Tam cały czas musimy silnie stawiać na markę piw kraftowych i to dalej musi być producent dobrego i jakościowego piwa kraftowego, więc jakby problemem ze sprzedażą naszych produktów nie mamy. Większe teraz na chwilę obecną, dopóki nie odpalimy browarów bydgoskich, mamy problemy z tym, żeby zapewnić działowi handlowemu odpowiednie ilości produktu na magazynie.
Nie chciałbym, żeby to pytanie zabrzmiało jako mm, może reklama, ale co robicie albo jak to robicie, żeby to właśnie wasze produkty, a nie konkurencji, były wybierane przez klientów?
Wie pan co, to znowu ten portfel jest tak szeroki, że musielibyśmy o każdej z grupie opowiedzieć, ale myślę, że takim najbardziej klarownym elementem tego portfela to jednak są piwa regionalne, gdzie tutaj one bardzo mocno bazują na sentymencie, bo udało nam się w zeszłym roku tylko odzyskać jedenaście historycznych marek w jedenastu różnych województwach i są to marki, które przy tym również jakie jest, jakie nastroje teraz panują, takie bardzo, nazwijmy je, patriotyczne i poszukiwanie tego polskiego produktu, a jeszcze jeżeli jest to pro, produkt, którym, nie wiem, wchodziłem w kategorię piwa i w wieku, nie wiem, studenckim piwo, które kosztowałem, to właśnie było to piwo i one teraz po latach wraca na półce, to myślę, że ten nasz portfel jest takim fajnym miksem zarówno tego sentymentu, jak i jakościowego piwa, bo oczywiście staramy się również, żeby przypominało to jak najbardziej te smaki, że tak powiem, również historyczne, żeby ten sentyment jeszcze bardziej się wybijał. I myślę, że to jest jakiś taki element, który wyróżnia nasz portfel, że, że poszukujemy tego i, i, i że te marki udaje się odzyskiwać i że przywracamy je. To nie jest tak, że my budujemy te marki od zera i to też trzeba racjonalnie sobie stwierdzić, że jesteśmy za małą spółką przy tym, jak ten zarówno rynek piwa, jak i alkoholi mocnych jest zdominowany przez korporacje, żeby tutaj szarżować jedną marką ogólnopolską. My od razu założyliśmy sobie taką koncepcję, że budujemy te marki, a w zasadzie odbudowujemy te historyczne marki lokalnie, bo tak jesteśmy w stanie walczyć, że tak powiem, na półce. Jeżeli każdy z tych produktów będzie jak najbardziej lokalny i będzie uderzał w te nutki sentymentu. I myślę, że, że to się nam udaje, stąd mm, bardzo optymistycznie patrzę, patrzę w przyszłość.
Oczywiście. Za nami już nieco ponad dwa miesiące dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie chciałbym pytać o konkretne liczby, natomiast czy na podstawie tych pierwszych dwóch miesięcy jest Pan w stanie powiedzieć, że dużo wskazuje na to, że ten rok może być lepszy od poprzedniego z punktu widzenia choćby samej sprzedaży?
Na pewno tak. No my także się profesjonalizujemy wewnątrz spółki. Pojawiają się tutaj osoby, które również mają jakieś takie historie w korporacjach. Jest konkretny budżet, na którym pracujemy. Ten budżet w tym roku to jest ponad trzynaście i pół miliona złotych obrotu, więc plus trzy i pół miliona do tego, co było w dwudziestym pierwszym roku i jestem przekonany, że ten, ten wynik zrobimy i dowieziemy. Oczywiście zdaję sobie dużą sprawę z sezonowości i, i jeżeli chodzi o alkohole mocne, to jest czwarty kwartał, jeżeli chodzi o alkohole piwa, w sensie to, to jest drugi i trzeci kwartał, więc jeżeli pyta mnie pan w pierwszym kwartale, który nie jest dla nas zupełnie sezonem, czy jestem zadowolony z wyników sprzedażowych, to mówię wprost, że nie, ale porównując je do poprzednich, poprzednich lat, na niektórych kategoriach przyrastamy nawet po, po ponad dwieście procent, więc ym, jestem przekonany, że budżet jest do zrobienia, do przywiezienia, a kto wie, być może nawet zrobimy coś ponad niego, bo wiadomo, że podchodzimy do tego bardzo ambitnie i jest coraz bardziej profesjonalny zespół, który musi dowozić te liczby, e, więc ponownie powtarzam, bardzo dużo optymizmu.
Jasne. No właśnie o tę kwestię sezonowości chciałem dopytać, ale już, już Pan to wyjaśnił, no bo to trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że no, spożycie alkoholi w zależności od tego stężenia procentowego jest różne w różnych częściach roku.
Mhm.
Natomiast spójrzmy w przyszłość. Jakie kolejne kroki milowe zamierzacie osiągnąć i no, jakimi tymi krokami zamierzacie się też w przyszłości chwalić?
Mhm.
No, najważniejszy i taki myślę, że najbliższy, także pod kątem operacyjnym bardzo absorbujący, to jest oczywiście otwarcie browarów bydgoskich i już takie w stu procentach podzielenie tego naszego portfela piwnego na zasadzie Wrocław tylko i wyłącznie Kraft, browary bydgoskie, to, to tu będziemy produkować te wszystkie nasze marki piw regionalnych. No oczywiście w tym roku czeka nas debiut na New Connect. No to, co się dzieje za wschodnią granicą, nie pozwala powiedzieć mi dokładnie, jaki to będzie termin, ale no, cieszę się, że tutaj mamy wsparcie naszego domu maklerskiego I N C i ponownie profesjonaliści się zajmują tym, żebyśmy zadebiutowali w odpowiednim czasie. No i ambicja jest taka, żeby ten New Connect to był tylko przystanek, więc jeżeli utrzymamy i dalej nasi akcjonariusze będą wierzyć w plany, które realizujemy, a są one, że tak powiem, długoterminowe, bo taką kropką nad i ma być oddanie browaru w Szczytnie, browaru Jurand w Szczytnie, który ze względu na to, że nie udało się uzyskać dotacji unijnych, przełożyliśmy sobie, czy opóźniliśmy ten projekt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i, i to jest ten taki, powiedziałbym, największy kamień milowy, który czeka nas i który myślę, że będzie taką kropeczką nad i, bo chcielibyśmy i widzimy, że jest potencjał na to, żeby pracować na trzy browary, czyli Wrocław, Bydgoszcz i Szczytno.
Obracamy się generalnie tak naprawdę w tematyce tylko i wyłącznie alkoholu, ale wspomniał Pan o tym, że dwa tysiące dwudziesty rok no, był swoją drogą wyjątkowy ze względu na wybuch pandemii koronawirusa i byliście w stanie przekształcić bardzo szybko swoją działalność, jakby dopasować się do potrzeb rynkowych. A czy w przyszłości, jeżeli pojawiłaby się jakaś taka konieczność albo wpadlibyście na jakiś genialny pomysł, który byłby w stanie szybko jeszcze dodatkowo poprawić wasze wyniki finansowe, czy wchodzi w grę również właśnie zmiana, korekta strategii?
Myślę, że te trzy filary już na tyle mocno jakby odpowiadają D N A tej, tej naszej spółki, że ciężko będzie powiedzieć, że, że tu będziemy zmieniać strategię. To może być tak, że dorzucimy coś do tego, bo oczywiście posiadanie składu podatkowego pozwala na wiele rzeczy. I, i to też właśnie pokazał nam ten ciężki okres pandemii, gdzie sieci się zamknęły na nowych producentów, ale wszyscy potrzebowali środek do dezynfekcji i w perspektywie kilku tygodni odpalamy tego typu produkcję. Zawsze takie możliwości są, ale nie powiedziałbym, że to będzie zmiana strategii. Strategia po tych trzech latach i, i ponad dwóch latach takiej działalności operacyjnej bardzo jasno jest już określona. Ona jest cały czas wokół alkoholi, jest bardzo blisko rzemiosła, jest bardzo blisko regionalności i to są te, te trzy filary, o których wspominałem wcześniej, których trzeba się, trzeba się trzymać. Ale oczywiście są możliwości na to, żeby reagować na to, co się zadzieje w rynku i tak jak mówię, skład podatkowy pozwala na wiele tego typu manewrów, jeżeli zajdzie taka potrzeba.
Jasne. Niektóre lokalne firmy, małe marki, czy też no, po prostu producenci alkoholi kraftowych decydują się na otwieranie no, małych sklepików w ośrodkach miejskich po to, aby zwiększyć też dostępność swojego produktu dla klientów w zasadzie na co dzień, gdzie dowożą załóżmy tego samego dnia świeże, świeże piwo, weźmy dla przykładu. Czy planujecie również tego typu działania w przyszłości?
Jedyna rzecz, którą planujemy, to to, że będzie sklep firmowy przy browarze i taki już funkcjonuje w Szczytnie. Myślę, że taki również powstanie w Bydgoszczy. We Wrocławiu raczej nie, bo jest to browar dość na uboczu. Na pewno planujemy otwarcie muzeów, czy też możliwości zwiedzania naszych zakładów. W marcu odpalimy już możliwość zwiedzania browaru Profesja we Wrocławiu. W czerwcu planowane jest otwarcie Muzeum Browarów Niezapomnianych w Szczytnie, gdzie będziemy prezentować wszystkie jedenaście historycznych marek, które odzyskaliśmy, czy do których prawa spółka odzyskała. No i pod koniec roku pewnie również umożliwimy zwiedzanie browarów bydgoskich. Jednak sprzedaż detaliczną taką na wprost i otwieranie swoich sklepów, no mam tutaj odmienne zdanie i myślę, że nie potrzebujemy robić konkurencji naszym klientom. Wolę wydawać środki na to, żeby obsługiwać na odpowiednim poziomie klientów, którzy będą budowali dla nas dystrybucję numeryczną, niż wchodzić w kolejny kanał, na którym też się nie znam. Więc zdecydowanie lepiej wolę, do, czy zdecydowanie bardziej wolę dostarczać produkty hurtowo, niż bawić się w detal.
Oczywiście, jasna sprawa. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę i przypomnę jeszcze raz Państwu, w programie moim i Państwa gościem był pan Jakub Gromek, prezes Mazurskiej Manufaktury.
Serdecznie dziękuję.